Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niedostateczny, a to jest zapowiedź nowej serii na moim kanale pod tytułem Od silvera do Master Tiera. Na tym koncie, no niedawno wyekspiłem do 30, no sami zobaczcie, ile ja mam tutaj postaci. Ogólnie rzecz biorąc, na tym koncie już mam golda 5, no tak. Kurczę, no chciałem jak najniżej w sumie zagrać, ale grałem. No nie wiem, jak wam to dokładnie powiedzieć. Chciałem wbić jakąś tam dywizję, żeby ona nie była za wysoka w grach rankingowych. Grałem tylko supportami, no nie miałem innych postaci, ale i tak supportami 7-3 wygrać i tak jest ok. Tutaj macie staty, jakie tam mniej więcej miałem. Tu macie screena na dowód, że zaczynałem od Silvera 1. To były te dwie gry, które przegrałem w pierwszej serii. Później zagrałem chyba jedną grę i dostałem tak jakby do serii jedną wygraną. Tutaj miałem dwie wygrane, tu też mieli team comp, jak dobrze pamiętam, tu mieli team comp pod Yasuo i przegraliśmy. Byli lepsi pikowo, że wszyscy grali pod Yasuo. No i Yasuo klikał RK i tyle. No i tutaj wygrałem i jestem w Goldzie 5. Tak wyglądają moje KDA na postaciach i ogólne KDA we wszystkich grach. No tak jak sami widzicie, tutaj ogólnie gram samymi supportami. I chciałbym zapytać was o jedną ważną rzecz. Czy jeżeli chcecie, czy chcecie, to po pierwsze, czy chcecie taką serię? Po drugie, czy chcecie tak jakby ostatnią grę, może znajdę coś takiego, czy ostatnią, a tu nie ma, o jest, Best of 3. Będę nagrywał ogólnie tylko jedną grę z tych Best of 3 do przejścia do serii. Dlaczego? Jeżeli miałbym nagrywać wszystkie gry, tak jakby stąd, no ja dostaję po 30 chyba 3 punkty za każdą grę, to wtedy ja bym grał jedną grę i wrzucał jedną grę prawie 11 godzin. No to ja bym ten challenge zrobił, nie wiem, do stycznia <laughs> chyba, albo i dłużej. Więc czy będzie wam odpowiadać cięcie tak jakby ostatniej gry najlepszych akcji, czy całą grę, w całości? To jest drugie pytanie. I trzecie, na jakich liniach byście chcieli, żebym grał podczas tej ostatniej gry? Czy chcecie tam, gdzie gram najlepiej, żebyście zobaczyli, jak gram na rankedach? Czy też chcecie się pośmiać, jak przypuśćmy wezmę jakąś, no w sumie nie mam dużego bicrolla, to tak nie bardzo, co jakąś mumią na midzie wyskoczę. No zobaczymy, jak to pójdzie. Jeszcze żeby nie było, że to jest jakaś nowa, no, że to jest jakieś stare konto. No tutaj grałem rankedy z tier 2 runami, więc heheszki są niezłe. No tam jak widzieliście, tutaj mam pod AD wszystko w razie czego, a pod AP oczywiście tier 2. Ale co? Da się, da się. Więc co, ja czekam na wasze komentarze. Zobaczymy, zobaczymy. Jak będziecie chcieć, ok. Jak nie będziecie chcieć, to kiedyś, kiedyś może tak jakby do tego wrócę. Więc to było na tyle. I dajcie na pewno, dajcie znać w komentarzu, jakbyście chcieli, żebym to zrobił. Więc to było na tyle. Na razie, cześć, bang! Pow!